Dzień dobry, Klaudia Kroczek, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Dzisiaj od samego rana w wielu miastach pojawiają się opady, ale też mgły i zamglenia. I tutaj ostrzeżenia dla kierowców. Na krańcach południowych i na krańcach północnych, północno-wschodnich widzialność w tym momencie może być ograniczona. Wiatr jest słaby i umiarkowany, a na termometrach mamy od jednego do czterech stopni. Po południu cieplej od trzech do ośmiu stopni, ale nie będzie pojawiał się tylko deszcz. Uwaga, miejscami możliwy deszcz ze śniegiem w górach, ale miejscami też na Podlasiu i na Suwalszczyźnie. Jeśli chodzi o to, co się będzie działo w kolejnych dniach, to jeszcze miejscami będziemy mieli takie epizody zimowe. W sobotę na północnym wschodzie na przykład jeden stopień i opady samego śniegu. W pozostałej części kraju możliwy deszcz od jednego do siedmiu stopni. W niedzielę bardzo pogodnie, ale deszcz ze śniegiem na południowym wschodzie. W poniedziałek, we wtorek i w środę dużo zmian, jeśli chodzi o pogodę. W poniedziałek do dziesięciu stopni i spokojnie, ale we wtorek i w środę w całym kraju możliwe opady i uwaga, silny i porywisty wiatr, który przyniesie nam zmiany w postaci wyższej temperatury. Ale jeszcze na stokach dominuje i króluje zima, więc popada deszcz ze śniegiem w Polsce południowo-wschodniej, tylko w Szczawnicy opady samego deszczu. Na termometrach trzy cztery stopnie, a maksymalna pokrywa śniegu wyniesie dziewięćdziesiąt centymetrów. Na południowym zachodzie opady deszczu ze śniegiem, miejscami popruszy sam śnieg, trochę słońca, miejscami pochmurno, a maksymalna pokrywa śniegu to siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów. Czechy z chmurami, opadami do stu czterdziestu centymetrów śniegu. Na Słowacji sporo chmur, śnieg i deszcz od minus trzech do trzech stopni i do siedemdziesięciu centymetrów śniegu. I na koniec Austria, tutaj chmur całkiem sporo, miejscami tylko rozpogodzenia, możliwe w wielu miastach opady od minus trzech do trzech, czterech stopni i do dwustu dziesięciu centymetrów śniegu. Do zobaczenia.